Marek Gajowniczek. Wierszyk bez fajerwerków. Siedzisz, mała ptaszynko, wysoko i przyglądasz się, co ja robię. W noc odlecisz stąd, Bóg wie dokąd, a ja pustkę zamienię w opowieść. Jakbyś zamiar mój przewidziała, jesteś niżej i bliżej okna. Sylwestrowa noc pociemniała, a przy oknie tęsknota samotna. Przed nią kawa czarna jak piekło, smutek wersy układa rzędem zamyślenie. Słowo się rzekło, ja się dzisiaj bawić nie będę. Szukam odbić w lustrze księżyca, patrzę w oczy na fotografii. Nowy rok, noc nie zachwyca, ale przespać jej żal nie potrafi. Czytał Bogdan Dmowski.